Grzegorz Stępień, K K dwadzieścia cztery kropka p l. Jesteśmy w Urzędzie Miasta. Będziemy rozmawiać z prezydent Kędzierzyna-Koźla Sabiną Nowosielską. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry.
Pani prezydent, rok temu dokładnie o tej samej porze też prowadziliśmy podobną rozmowę. Rozmawialiśmy o tym, jak będzie wyglądał rok dwa tysiące dwudziesty. Wtedy przez myśl nam nie przyszło, jak te wszystkie wydarzenia się ułożą. Mam tutaj na myśli przede wszystkim epidemię koronawirusa, która wywróciła wiele spraw do góry nogami. Jak po tych kilku miesiącach z epidemią wygląda sytuacja naszego miasta?
No tak, początek tamtego roku, tego roku dwa tysiące dwudziestego był zupełnie inny niż będzie początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Kiedy podpisywaliśmy, uchwalaliśmy budżet na, na ten rok, to zupełnie nie zastanawialiśmy się, że za dwa miesiące, za miesiąc będzie jakiś problem. Ja nawet wyjechałam na urlop, nawet mi przez myśl nie przeszło, że to, co gdzieś było w Azji, bo to było w Azji, w Chinach coś się działo, że tak szybko przyjdzie do Europy. A jednak mamy rzeczywistość, mamy połowę marca, kiedy dowiadujemy się, że mamy wirusa, że jest wirus w Polsce i są pewne ograniczenia. Nie wiedzieliśmy, czy będzie jutro, czy będzie, co będziemy robić za tydzień, co będziemy robić za miesiąc. Ale też wtedy nie można nawet było sesji zrobić, bo też trzeba było podejmować decyzje z radnymi.
Nie było procedur przecież, tak?
Nie, by, nie było, tak nie było przepisu, żadnych, żadnego rozporządzenia, że można sesję zrobić online.
Jak to zorganizować online?
Ale udało się tutaj dzięki parlamentarzystom, to też szybko zostało załatwione i można było pierwszą sesję robić w czasie, w czasie lockdownu. No i wtedy rozmawialiśmy, co, co będziemy robili, jak będą wyglądały nasze fundusze, jak będą wyglądały inwestycje. Nawet były głosy radnych, żebyśmy wstrzymali inwestycje, żebyśmy budżetu obywatelskiego nie robili, żebyśmy po prostu tak na razie nic nie wydawali.
Bo wtedy tak naprawdę nie mieliśmy do końca pewności, ani nawet wyobrażenia, z czym mamy do czynienia. Widzieliśmy, że świat się cały zamyka. Nie, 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 nie mogliśmy sobie jakoś zwizualizować tego, jakie skutki będzie miało to dla nas, dla naszej gminy. No po tych kilku miesiącach już ten wróg, jakim jest koronawirus, jest dla nas bardziej znany.
Tak, panie redaktorze, ale te, wtedy trzeba było podejmować decyzję. Wtedy właśnie, kiedy, kiedy nie wiedzieliśmy, jaka będzie nasza przyszłość, jaki będzie następny tydzień, ja podjęłam decyzję, że będziemy realizować budżet tak, jak mamy zapisany. Jedynie co, no ja zawsze staram się bardzo, bardzo bezpiecznie taki budżet przygotować. Jedynie co wydłużyliśmy terminy płatności, czyli jeżeli nie stać nas byłoby za, na zapłacenie danej inwestycji w danym roku, byłoby to w przyszłym roku. No ale jak to widać z perspektywy czasu, udało nam się, zrobiliśmy inwestycje, zrealizowaliśmy prawie cały plan inwestycyjny. Mówię prawie, bo dla mnie zakończenie inwestycji jest ostatni termin płatności. Niektóre inwestycje zakończymy w styczniu, lutym przyszłego roku.
I mhm. nie jest tak źle, jak myśleliśmy w drugiej połowie marca.
Czyli pomimo tego, że no, tak naprawdę całe nasze życie jest dzisiaj uzależnione od tego, jak przebiega epidemia, no, sytuacja gminy Kędzierzyn-Koźle jest stabilna, no i te plany, które mieliście powzięte w zeszłym roku, one udało się je przeprowadzić, udało się je zrealizować.
Sytuacja jest stabilna, co wcale nie znaczy, że nie musimy uważać. W kwietniu podjęliśmy bardzo takie drastyczne kroki ograniczenia wszystkich kosztów. I to nie tylko w Urzędzie Miasta, ale naszych wszystkich jednostkach, no i w spółkach. To były drastyczne cięcia wszystkiego. Dzięki temu no, mieliśmy taki zapas, no, zapas, który no, wykorzystaliśmy z końcem tego roku, ale, ale to nam pozwoliło tak bezpiecznie pracować z miesiąca na miesiąc.
Mhm. Pani prezydent, które jakby źródła pieniędzy dla gminy Kędzierzyn-Koźle najbardziej na tym ucierpiały? Gdzie widzicie największe spadki?
No na pewno w kulturze, w sporcie. No, ledwo co otworzyliśmy Wodne Oko, piękny kompleks, a tutaj decyzją rządu trzeba było go zamknąć. Na pewno nie został wykorzystany jeszcze, no nie mamy przychodów, ale koszty są, gdyż musimy cały czas, mimo że nie pracuje Wodne Oko, to musimy badać wodę, musimy ją podgrzewać. No czekamy na te rozluźnienie i mam nadzieję, że to też nastąpi, chociaż teraz mamy dzisiaj, dzisiaj mamy osiemnastego grudzień i wiemy, że wczoraj rząd wprowadził następne obostrzenia i nie wiem, czy będziemy mogli przez najbliższe tygodnie, miesiące otworzyć Wodne Oko.
Mhm. Końca niestety nie widać, pomimo tego tej jaskółki, która pojawiła się w postaci szczepionki, niestety końca epidemii nie widać. Tak jak pani powiedziała, kolejne obostrzenia. Pani prezydent, a jak wyglądają te wpływy bardzo istotne do budżetu miasta z podatków P I T, C I T, no i z podatku nieruchomości? Bo to jakby obrazuje nam, w jakiej kondycji są przedsiębiorcy, którzy też zmagają się z epidemią.
Ci duży przedsiębiorcy są w dobrej kondycji. Oczywiście no, nie jest takiej super kondycji, bo, są, bo to taka, takie są warunki, ale nie mają, powiedzmy, dużych strat, które wpływałyby na wysokość C I T u, bo to przedsiębiorcy płacą C I T.
Mhm.
I na, zawsze co roku zakładaliśmy cztery miliony sześćset, w tym roku jest to wykonanie pięć milionów, bodajże dwieście. Jeżeli chodzi o podatek od y, y, nieruchomości, no to mniej więcej jest na takim samym poziomie, jak zakładaliśmy, ale też chciałabym powiedzieć, że w czasie tego roku ustępowaliśmy, no po prostu przyjmowaliśmy wnioski od naszych przedsiębiorców. Wielu z nich chciało tylko przesunięcie terminu płatności podatku od nieruchomości na, na koniec grudnia, ale też wielu chciało, żebyśmy je anulowali. Po dokładnych analizach też anulowaliśmy podatki od nieruchomości. No i oczywiście no, ta różnica to jest ta różnica, która, którą nam brakuje.
Mhm. Pani prezydent, wczoraj najważniejsza sesja Rady Miasta w całym roku, sesja budżetowa. Po raz pierwszy radni przyjęli budżet przez internet.
W, przez systemy informatyczne, nie widzieliście się osobiście, no ale uchwała została podjęta, ten plan wydatków i dochodów na przyszły rok jest znany. Co nas w takim razie czeka w kolejnych dwunastu miesiącach?
Ciężka praca, jeżeli chodzi o wszystkich urzędników, o mnie, o moich zastępców i kolejny rok zmiany naszego miasta. Powiem nowością, oczywiście to nie jest nowość, ale to, co ja cały czas podkreślam, budujemy wał przeciwpowodziowy i tu będę miała zawsze pretensje do moich poprzedników, którzy mieli dokładne w dziewięćdziesiątym siódmym roku, w dwa tysiące dziesiątym roku problemy i nie zrobili tego, więc robimy, to jest kolejny milion złotych, chcemy wydać w przyszłym roku na Linecie, na Linecie.
Mówimy o wale na linecie w Koźlu.
No ale też w międzyczasie zapłaciliśmy, sfinansowaliśmy też projekt, projekt dla Wód Polskich, też projekt wału, którego nie było. Budżet obywatelski realizujemy, kolejny milion osiemset na przyszły rok. Jedynie co, to zmieniliśmy termin realizacji budżetu obywatelskiego ze względu na zmianę terminu ferii, czyli w styczniu. No chcielibyśmy, żeby ten dostęp do tego budżetu obywatelskiego był jak największy, żeby jak najwięcej osób chciało składać te wnioski, czyli zaczynamy pierwszego czerwca. W lipcu będzie ocena tych wniosków, czy w ogóle są możliwe do realizacji i głosowanie sierpień, wrzesień, na początku października będzie już wiadomo, co z budżetem obywatelskim na poszczególnych osiedlach.
Mhm, czyli mieszkańcy w dalszym ciągu będą mogli realizować te zadania, które planują lub te zadania, które kontynuują, bo przecież wiele osiedli rozpoczyna zadania i później przez wiele lat dokładają te swoje małe cegiełki z budżetu obywatelskiego do tego, aby osiągnąć jeden duży efekt.
Taki miało, taki miał być cel tego budżetu, że można, można zbierać pieniądze, ażeby zrobić jakąś dużą realizację. Ja zawsze powiem, miejsce kłodnickie, mamy osiedle, małe osiedle, które przez cztery lata zbierało pieniądze z budżetu obywatelskiego, żeby zrobić chodnik. No, małe osiedle, na przykład w większych osiedlach, no to mamy też ten multiring albo mamy plac, plac tężnie. No, najpierw trzeba zrobić projekty, później dopiero realizacja i to też z roku na rok nie da się tego w ciągu jednego roku zrobić.
Panie prezydent, kwotowo, jeżeli chodzi o budżet, on jakoś mocno odbiega od budżetu dwa tysiące dwudziestego, ten plan wydatków i dochodów, który zaplanowaliście na rok przyszły?
Nie, nie, mniej więcej jest na tym samym poziomie. On w ciągu roku y, przychody się zwiększają, bo mamy różnego rodzaju dofinansowania. Staramy się bardzo mocno uruchamiać inwestycje, na które mamy już pozyskane pieniądze, na przykład z różnego, z różnego rodzaju dofinansowań, czy z dofinansowań rządowych, czy, czy z Unii Europejskiej. No tutaj się pochwalę, że jesteśmy w czołówce gmin w Polsce, które pozyskuje pieniądze z Unii Europejskiej.
Mhm. Kwota inwestycyjna budżetu, jak ona wygląda?
Około trzydzieści milionów złotych.
To chyba podobnie jak w roku poprzednim, tak? trzydzieści milionów złotych.
Tak jak w tym roku, jest to bardzo, bardzo, bardzo podobne, ale jak mówię, no ja, ten budżet jest taki, tak zrobiony, że Jeżeli sytuacja się zmieni, bo nie wiemy, co będzie w przyszłym roku, to jest możliwość przesunięcia terminów płatności, a jeżeli nie, to będziemy przyspieszać, czyli wcześniej oddawać dane, dane tereny do inwestora.
Oby w tym nadchodzącym roku nic nas nie zaskoczyło, tak jak w roku już mijającym. Pani prezydent, ja dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Ja dziękuję bardzo, ale też chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia na święta. Święta w tym roku na pewno rodzinne. Taki mamy teraz klimat, że nawet już nie trzeba życzyć rodzinnych świąt, bo, bo są, cały rok jest taki rodzinny, a na nowy rok dużo optymizmu, bo jak jest optymizm, to lepiej nam się żyje. Wszystkiego dobrego dla pana redaktora i dla naszych mieszkańców.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.